Dzień dobry, witam Państwa. Jesteśmy na warsztacie w samym przepięknym miejscu w Czarnowie. Mamy warsztat cywilizacji Hatorów, ale niedługo wybieram się do Egiptu na wyprawę misję życiową z Tomem. Tom, you are beautiful place. You are giving us wonderful workshop about Hathors, but soon in October we are going to Egypt to have life mission trip with you. Can you tell us something about the workshop and meditation you will give us in Cheops and Sphinx? Tom, czy możesz coś nam powiedzieć o warsztacie oraz o medytacjach w piramidzie Cheopsa oraz u Sfinksa?
Well, Egypt is a very magical country.
Egipt to jest bardzo magiczny kraj.
And if I do any workshop there, which will be very beneficial.
Każdy warsztat, który tam robimy, jest niesamowity i ma dużo korzyści.
I cannot even think of a higher effect of spiritual work than being in Egypt.
Nie mogę nawet wyobrazić sobie, jak możemy osiągnąć jeszcze lepsze efekty w innym miejscu niż w Egipcie.
And it is always a blessing to be privately in the Sphinx and in the pyramid, as we do all the time.
Za każdym razem udaje nam się wejść do piramidy Cheopsa, jest to wejście prywatne oraz jesteśmy u Sfinksa i to jest prawie że błogosławieństwo dla nas.
I always feel like a very privileged person to be private in both of them.
To jest coś niesamowitego, że jesteśmy w tych dwóch miejscach bez innych osób, tylko my i nasza grupa.
And mostly the pyramid by itself shows me what kind of meditation I'm supposed to do.
Zazwyczaj już piramida przekazuje mi informację, jaki rodzaj medytacji poprowadzę.
And each time it is very much a surprise how the energy is.
I za każdym razem to jest dla mnie zaskoczenie, w jaki sposób ta energia też tam się zmienia.
Sometimes I see the pyramid less in energy than I see the Sphinx.
Czasami odbieram piramidę Cheopsa, jakby miała mniej energii niż Sfinks.
And this is very natural because nothing changes in the architecture of the monuments.
To jest naturalne zjawisko, oczywiście nic się nie zmienia w architekturze piramidy,
But energy definitely is different all the time.
ale cały czas energia się zmienia.
And I love to be as close as possible to the Sphinx.
I uwielbiam także być u Sfinksa.
I always say her energy is magic.
Zawsze mówię, że to jej energia jest magiczna.
So it is a great blessing to be there all the time.
To jest naprawdę błogosławieństwo, że możemy tam być.
So I look forward to October when we will be there again.
Ja tutaj czekam na październik, mam nadzieję, że Państwo do nas dołączą. Będą niesamowite, głębokie przeżycia, będzie sporo niespodzianek, będziemy medytować w piramidzie Cheopsa w trzech pomieszczeniach. W komnacie króla, królowej i w tak zwanej dolnej jamie.
I dzięki zezwoleniu z Ministerstwa do Spraw Starożytności możemy wchodzić do miejsc, gdzie nie wchodzą turyści. Piramida będzie wtedy zamknięta dla innych turystów, będziemy sami. I'm telling about that we're going to three chambers of meditation, that we have special permission for ministry. I spędzimy także godzinę u pani Sfinks, bo według Toma to jest jej energia. Będzie tam medytacja między olbrzymimi łapami Sfinksa i zawsze tam mamy głębokie wewnętrzne transformacje. We will be also between Sphinx paws.
Of course.
There will be very deep meditation, always to experience like this.
Always.
Zapraszamy Państwa na chyba 18. wyprawę już z Tomem w październiku. Zapraszamy serdecznie. See you in October, Tom.
Thank you for inviting me.
<laughs> Dziękuję za zaproszenie. Do widzenia.